Siema. Siema.
Łukinio, jak dzisiejsza pogoda, jak ją oceniasz?
Co tam? No widzę, że się coraz lepiej rozpogadza. Powinno być lepiej, ale początek dnia był słaby i boisko przez to jest słabe. Miałem, ale nie zabrałem, nie spodziewałem się.
Do połamanych przyszedłeś, Mati?
No, ale widzę, że też masz fajne widoki tutaj.
Co mam?
Fajne widoki.
A, widok. No, ale będzie trzeba na dwór iść, niestety zmoknąć.
Nie no, miejmy nadzieję, że już nie będzie padać.
No, zobaczymy.
No zobaczymy.
Można zmoknąć, ale ważne, żeby do przodu był mecz.
I lipa wyszło, bo jednak gramy na skrzydle, nie?
SC byłeś, widzisz?
Ale tego jeszcze wtedy nie wiedziałem. Co tam, Mati, jakieś pytania?
Złote przeboje.
No, mówisz o tym właśnie zaproszeniu do Eski. Jak to wyglądało?
Tak. No, Łukasz mnie tutaj poprosił, żebym nagrał zaproszenie dla kibiców do Radia SK na mecz na Agrykola, ale no jednak wyszło tak, że warunki pogodowe nie sprzyjały meczu na Agrykola. No i został przełożony tutaj na Skrzydlatą, no nie? No cóż, no jak będzie potrzeba, to nagram następne po prostu. Jak już nasza murawa będzie w odpowiednim stanie, żeby rozegrać tam mecz po prostu, no nie?
No tak. A jaki przewidujesz dzisiaj wynik?
Przewiduję dzisiaj mocne 1-0 dla nas.
Jak to strzeli?
Olek.
No, jest to dobry pomysł. No.
Olek jest w gazie, także myślę, że na pewno będzie miał swoją sytuację.
A właśnie, a propos jeszcze tej aplikacji, co sądzicie o niej?
A propos aplikacji, ja powiem szczerze, że nie miałem jeszcze przyjemności zainstalować jej i zobaczyć, co tam się dzieje, ale z tego, co tutaj chłopaki mówili, tutaj co Mati mówił, no to naprawdę bardzo fajna opcja, także zachęcam do zainstalowania naszej aplikacji.
Hmm? A ty, Dawid, co o tym sądzisz?
Ja polecam. Odpowiedziałem na kilka pytań, wiadomo, nie na za dużo, bo te nagrody to mi niepotrzebne <laughs> i nieuczciwe by to było, ale fajna opcja, na pewno fajne zaangażowanie kibiców będzie w to, myślę, bo już pierwszego dnia, tak jak Mati mówiłeś, 150 osób około było. No i uważam, że to jest fajny pomysł, tak? Tyle.
Wracamy z pełną kolejką drugiej ligi na antenie TVP Sport. No i zobaczymy, czy Olimpia przez tę przerwę zimową nie zatraciła tego, co miała najlepsze na jesieni.
On tutaj gdzieś w kierunku... Gol! Gol! W kierunku Macieja Famulaka i piłka w siatce w tym całym chaosie. Nie... Famulak.
Zatem, drodzy Państwo, w 15 minucie spotkania na prowadzeniu Olimpia Elbląg. Na listę strzelców wpisał się grający z numerem 11 Maciej Famulak.
Jeszcze strzał i piękna parada Rajczykowskiego.
O, ależ teraz próba Bartłomieja Mrówka.
Złapał piłkę Witan. Mamy teraz przy piłce zawodników Olimpii. Z kontrą.
Ależ teraz wypuszczony Famulak, Famulak i co? I gol! 2-1 trafia tutaj Adam Żak.
Nie, to Yatsenko.
Niemniej, efekt jest ten sam. 2-1 prowadzi Olimpia, a my widzimy tego gola jeszcze raz. Famulak i Yatsenko faktycznie 2-1.
Spóźnił się z zatrzymaniem akcji Tobiasz Kubik.
I koniec tego meczu. Koniec tego spotkania. Ostatni gwizdek Aleksandra Borowiaka. Olimpia Elbląg 2, Skra Częstochowa 1.